Witam, tu DNVHD i zapraszam na 10. odcinek z mojej serii Devil May Cry 4. Zapraszam. Ach, naprawdę. Nęka mnie ta burza. Oj, co to? Ha, ten krzew, spoko. Tak właśnie wcześniej myślałem, czy nie dałoby się tego. O, most nam się odblokowuje. Aż nie wytrzymałe te mosty. Spadł na to taki wielki kawał tego wyschniętego i nic się nie stało. Dobra. Misja 10. W oparach chwały pokona jego świątobliwość. Huh. Fajnie strasznie wygląda ten efekt przyspieszenia. Dobra, i winda. Co jest? A, to tylko te. A po co od razu zrobię tak ciemno? A to co? Oho. Nabił nas? Czy mi się zdaje? Huh, fajny kapelusz. A nie, ręką zatrzymaliśmy. Spoko. Dobra, czyli mamy z nimi walczyć. Wytrzymałe. Ała, czemu on mnie zaatakował? Dobra, już po nim.
No nie. Oby poszła sobie ta burza. Zaczynam tu nękać i nęka mnie i denerwuje. Prawda. Gdzie tu? Gdzie to? Tu? Dobra. A, tam chyba tylko... O, zmieniło się. Czyli... A. O Jezu. Czyli tak. Rozumiem mniej więcej, o co chodzi, więc spoko. Tu mamy iść... O Jezu, a to co? Tu? Ja to mam niby zdążyć na jednym? Nie wiem, jakim prawem. Dobra, odblokowało się nam chyba tam. Tak. Tak, tak. Jest. Dobra. Sorry, że mówię tak wcześniej, ale to się trochę domyślam. Rozumiecie. Dobra, i ciekawe, jak mam wrócić. A tu jest jeszcze. Spoko. I tak szybciej to idzie, czy mi się wydaje? O, dzięki. Jumping. Tylko w spowolnieniu nie spadamy. Spadliśmy, jest tak wysoko. Racja, nic nam nie będzie. Nic się nam nie stało. Nic się nie stało. Tak, chłopaki. Co to było? Dobra, zignoruję to. Dobra, schodzimy po schodach. Główna komnata. No. A sorry bardzo was, ale musiałem zrobić cięcie. Jestem z powrotem i kontynuujemy. Dobra. A no jakoś dużo ich. Za dużo. O. To może być przydatne. A to będzie jazda w takim spowolnieniu. Au, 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 au. Szybko aktywować spowolnienie. Dobra, ciśniemy. No co jest? Szybko spowolnienie aktywować?
No i na takim spowolnieniu to się grać da. No i zostałeś sam, przyjacielu. Crazy, crazy. Dobra. No to mogłem to przejść bez walki. A ja głupi. Dobra, gdzie teraz? Chyba tu. Tak, tu są schody na dół. Dobra. Chyba włączyłem nagrywanie dźwięku, ale mam taką nadzieję. Dobra. Aha, aha. Dobra. Teraz tylko szybko tu. I tu. Dobra. Taki mały spadek FPS-ów widzę. Właśnie chcę coś wypróbować. A, przyspieszę. O. Ha. Przeczytałem przed chwilą w liście umiejętności. Taki kopniak. Dobra, co tu mamy? Aha. Dobra. To wiem, o co chodziło na tej liście. Na tym. Au, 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 au. Będziemy się tak cofać do tego. Ała. To będzie ciężkie. Dobra, poczekam chwilę, aż to skończy się. A! No, wow. Au, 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 au. To będzie ciężko. A, ze spowolnieniem myślałem, że jakiś laga mam. No dlaczego tak wysoko nie podskoczyłem już? A, dobra, powinno być. No nie. Dobra, robię na chwilę cięcie naprawdę i zaraz wracam, bo jakieś takie lagi. Dobra, jesteśmy z powrotem. I jedziemy. Z tego co widzę, to się szybko nie kończy. Kurde. Dobra. Tu. W. No, no, no nie. No! Ty, zaraz tu zginę. Szybko, przedmiot. I ciśniemy to.
Ała, ała, dobra, czyli tu nie mogę wysoko. Tak, teraz się kończy. Jakieś to mądre. Naprawdę. Po byku. O! Nigdy się nie kończy, tylko akurat wtedy. To będzie takie utrudnienie kolejne. Dobra. Będzie ciężko. Tyle wam powiem. Dobra. Ajajajaj, nie. Co jest? No nie, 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 nie. Nie no. No. Dobra. <sighs> Naprawdę. Zaczyna mnie to denerwować. Ha. Kończą mi się gwiazdki. Będzie źle. No. No, a te wcześniej jakoś nie brało HP. Dobra, dobra. Szybko teraz tylko. Co to wymyślił? Jest, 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 jest! Ja. Uff. Mogę tam wejść? Nie. Dobra. Tu na prawo coś jest? Tajna misja. Spoko, zobaczymy. No. Jak ktoś będzie z laserami, to... Nie, dziękuję. To banalne. Mam to rozedrzeć. Ty, bez jaj. Aha, dobra. Jednak nie było to łatwe. Jak się takie rzucali na niego. Więc może idę tutaj. Dobra. Spowolnienie. Tak myślę. No. Chyba, że tu gdzieś. O. Dobra, czyli tam jest, spoko. Ale to nie uczciwe, będę się na to skakiwać.
A to ja nie mam zakupionego, widzę. A no racja. Ja głupi, ja głupi. A to jeszcze jest ten szefik. Ten szef. A wam, już wiem, co daje ta tarcza. O, że mogę jako tarczy używać. Giń! No dalej żyjesz. Nie pozwolę ci. Oła. No. Dobra, odblokowało nam się. No, szybko! Dobra, musiałem na chwilę wyciszyć, ale ktoś mi oczywiście do pokoju wszedł. A i mamy się tam dostać, spoko. Oczywiście mi się uda. Jestem taki świetny w parkurze w tej grze. O, ciekawe, gdzie mam skoczyć tu. Spoko. No. Nie, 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 nie. Fajną taktykę mam. Nie, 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 nie! A, gdzie to teraz? Gdzie to jest? Tu. Mam iść jakby w przeciwną stronę. Nie, nie ten przycisk. Nie. Na tym na pewno już stracę czas. A coś mi się zdaje, że to nie tak idzie. A stąd mogę skoczyć.
No, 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 no. Tak, jest. Szybko mi poszło. Kiedyś jak to grałem dawno temu, 2 lata temu, to sporo się trudziłem z tymi laserami i tym. Ale to było 2 lata temu. Dobra, mamy tych naszych przyjacieli. W ogóle zauważyłem, że Yamato nie używam. No i było szybko. Coś tu jest chyba. Dobra, jeszcze są tu. O! Moja skała! Nie oddam wam jej. Takie dziwne odgłosy tu są w tle. Czego chcesz? Au. Znów mu kombo siadło. Zabójczo! Zabójczo! I cię zabiłem. Dobra. Chyba wszyscy. Dobra, to idziemy. Winda. Windą jedziemy? Czy tu przechodzimy chyba? Tak, przechodzimy. A to co? A. Dobra. O, fajnie. Winda. No ja chcę go z powrotem. Oddawać mi! Co za... O, dzięki za HP. Gdzie teraz? Chyba do góry. Coraz spotkań. Czy jesteśmy gdzieś niedaleko chyba? Dlaczego zawsze? Czy mi się zdawało, czy są... Tak, to są te dwa. No, w dwóch takich.
I czas. Dobra, już. Oj, ciekawe co będzie dalej. Dwa złote. No to nowy mobek w sumie. To przy wejściu były. Już wiem jak to się nazywa. Cały czas mówię statua wolności, a to jest boska statua właśnie. Co ja miałem? Ja chciałem sobie coś kupić, wiem. Tu. Już to wcześniej kupiłem, ale wtedy mi siadł prąd. Dobra. A. Kupimy to. To. To mamy dwie. To się przyda. A. No i takie jedno. Dobra. To idziemy. To mi się zdaje, że to jakiś boss znów będzie. Poczytywanie. Filmik.
What took you so long?
No, Dante.
You. What are you doing here? Forget it. I don't have time for this.
And neither do I. So I'll cut to the chase.
Taki nachalny Nero nasz. Nice, Dante, nice.
I'm here for the sword.
Your point being?
No. O ten miecz mu chodziło? Bo nie rozumiem zbytnio trochę.
It was originally my brother's. Return it to me, and I'll let you go, kid.
Well, that's how you see me. I think you'll blush a pretty pink when I kick your ass!
O! To my tak umiemy? Od kiedy?
Oh. <laughs> Helpful hint. Take a tip from your elders.
Co? O, z nim będziemy walczyć. Au. Au. To boli, kolego. Aj, to fajnie się tak walczy. Jakimś porządnym przeciwnikiem, a nie takimi cieniasami.
A, moim skaleczonym pasem muszę to ładować. No chodź tu. Dobra. Trzas, trzas, trzas. Ej, dlaczego on tak skakał? Też tak chcę. Aj, co ja robię? Aj. To jest walka. A. A i tak mam full HP, więc jest spoko. No, już full HP. No to trzeba tak trochę zdezorientować i go wtedy. Po jakimś ataku, jak on. A to co? Au. Dobra, po nim. O. Jak małe dziecko po prostu Dante nas pokonuje. Jakbyśmy byli małym dzieckiem.
You cool off yet, kid? What's the matter? Why the glare?
You look as if you've just been playing me from the beginning.
That sword was used to separate our world from the demons. I can't have something of that kind of power floating around now, can I? It's got to stay in the family.
I need this.
<laughs> Then keep it. Now that you're calm and cool, <laughs> get going. Hey! What's your name?
Nero. You're Dante, right? Not a bad name.
Neither is yours.
O, nasza koleżanka.
<laughs> That regal look suits you.
I dress to impress. Are you sure you want to let him go?
Jakaś współpracowniczka?
Yeah, I figure he can bear the burden.
I know it's not my business, but this could get ugly.
Well, if the kid screws up, then I'll just have to kick his ass.
Dobra. To jest koniec 10. odcinka. Zapraszam do komentowania, oceniania filmiku, subskrybowania kanału, klikania lubię to na Facebooku i śledzenia mnie na Twitterze. Pozdrawiam. DNVHD.